Siemanko, siemaneczko. Mamy dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Ostatnio traski nie było, żadnej nic, także siedziałem w domu. No a dziś wyjeżdżam. Zobaczę jeszcze jak z niedzielą, szefu ma dać znać. W każdym razie dzisiaj jedziemy na Daszynę. A Daszyna jest za Łodzią, jakby powiedzieć, jadąc na północ. Zgierz, Łęczyca, Daszyna. Także pewnie z jakieś 400 z haczykiem, może 500. Zobaczę później, bo dokładnie nie pamiętam. Załadunek awizowany jest na 14, jest 13:50, także czas ruszać. Zapraszam do kolejnego odcinka. Jedziemy! Poładowane, chwilkę zeszło, bo jest już 15:40. Załadowane mam niecałe 30 ton waży cały zestaw, 28 800 czy 29 800, już nie pamiętam dokładnie. No, spojrzałem tylko na wagę, w dokumentach mam, ale jakie to ma znaczenie. W każdym razie ciężko nie jest, więc można pomaleńku ruszać. Planuję pauzę zrobić za Warszawą. Myślę, że na Brwinowie, ale to się jeszcze okaże, chociaż nawet, kurczę, nie myślałem o tym. Zaraz 16, 17, 18, 19. Chyba jednak przed Warszawą. No nie wiem, zobaczę, pomyślę tak, żeby, kurczę, może przez Warszawę dziś przejechać po 20. A jeżeli się nie uda, na Mińsk lecimy wtedy pewnie. Zobaczymy. W każdym razie padało, póki co przestało, jedynie co wiatr wieje. Tyle co do pogody. Co do budowy, byłem wczoraj z żoną. Chłopacy już kładą stropian i folię. Także podejrzewam, jutro będą kłaść rurki. Z tego co rozmawiałem z kierownikiem, prezesem, dyrektorem. Mają już kłaść rurki, bo na niedzielę ma wjechać już firma, która robi wylewki, posadzki. W niedzielę z tego względu, ponieważ są zawaleni robotą, nie mają kiedy się wcisnąć, a u mnie to jest, podejrzewam, jeden dzień roboty i zalane.
Tak więc zdjęć nie robiłem, bo zapomniałem, w ogóle nawet kamery ze sobą nie wziąłem, bo to też wszystko tak było na szybko, szybko. Także jak coś będę miał teraz, to dorzucę. Co do motocykla, dużo nawet nie pojeździłem, bo nie było kiedy, właśnie tak jak mówię, musiałem na tą budowę wkroczyć. Tu u rodziców byłem, także zamieszania trochę, jedynie co to rundkę zrobiliśmy właśnie do rodziców i z powrotem motocyklem. Postaram się nie zapomnieć wrzucić jakiś fotek, bo właśnie szefu dzwonił, że na niedzielę jednak nie ma nic. Także nie jadę w trasę. Jakby fajnie udało się jutro wrócić, to może jeszcze jutro bym wskoczył na budowę, zobaczył przed zalaniem, jak to wygląda. Zrobił zdjęcia, jak te rurki są ułożone. A jeżeli nie, to po prostu w niedzielę jeszcze przed przyjazdem firmy od posadzek pojechałbym, bo i tak chcę zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, żeby mieć obraz, bo nie jestem w stanie być tam na miejscu i tego dopilnować. No musiałbym urlop brać, a urlopu mi szkoda, mam w miarę takiego zaufanego gościa, który się tym wszystkim zajmuje, więc zostawiłem to jakby w jego rękach. Myślę, że tam nie będzie jakichś różnych dziwnych niespodzianek czy nieporozumień. Chociaż też jak byłem ostatnio, to zauważyłem, że dużo przeróbek w łazience będzie i tak właśnie się zastanawiam, czy nie będę musiał rozbić całej łazienki po prostu, żeby te rury, które przyszły dodatkowo, gdzieś je pochować. Ale to już chyba później, bo myślałem, żeby to przed wylewkami właśnie zrobić, przed posadzkami, pochować to w podłodze, ale myślę, że będę musiał jednak kuć ściany. Ale to jak ktoś robił remont kiedyś w życiu, to wie dokładnie, że to trzeba zaplanowaną kwotę liczyć razy dwa, bo zazwyczaj są niespodzianki, a już jak człowiek coś rozbije, rozkuje, to chce zrobić tak, żeby było dobrze i zaraz płytki wymienić, to jakiś może brodzik, deszczownicę, jakiś może nową toaletę, to wiszącą, to coś tam, to nową łazienkę, nową podłogę i tak dalej, i tak dalej. A jak właśnie wiecie sami, się rozbija na przykład posadzkę, to są ściany podrapane, futryny, trzeba szpachlować, wymieniać drzwi. Jak tutaj była kuchnia rozbierana, tak samo płytki gdzieś tam odpękła, to coś tam, trzeba zerwać płytki, położyć na nowo.
Nowe płytki, nowe meble teraz kuchenne pod wymiar trzeba kupić, bo przy rozbiórce wiadomo, gdzieś coś śrubka, to gdzieś coś się urwie, co gdzieś się zaczepi. Tak to jest, niby robi się powiedzmy jedną rzecz, a za tym idzie cała reszta, więc z tego co ja widzę, to będzie wychodziło na to, że ten remont będzie no gruby, gruby, bo też będę wymieniał okna, będę wymieniał drzwi, docieplał budynek z zewnątrz, fundament docieplał, no praktycznie można powiedzieć, nie ruszając ścian nośnych, no i w sumie działowych też, no nie będę, bo już raz ruszyłem, dlatego mam salon z korytarzem i kuchnią łączony, bo to było kiedyś przedzielone. To bez ingerencji w te ściany to praktycznie prawie budynek od nowa. A co do dzisiejszej trasy i transportu, to plany mogą być dwa w sumie, no. Mogę zajechać gdzieś na parking przed Warszawą, zrobić 30, no zrobić musiałbym więcej niż 30. Po prostu wypauzować się do jakiejś 20 czy za 10 20, tak żeby już po zakazie wjechać, przelecieć Warszawę na Łódź, potem kierunek Gdańsk-Gdynia i na Daszynę zjazd. Drugi plan, że mógłbym ciąć normalnie na Mińsk lecieć tutaj, mazowiecki, no i tam się wypauzować na dwójce, na mopie, nie pamiętam teraz nazwy. Tutaj się wam wyświetli, <laughs> bo zapomniałem, te mopy już mi się mieszają. Tam zrobić pauzę i lecieć już wtedy dwójeczką, kierunek Poznań normalnie na Łódź. I też planuję w górę, bo czasem jeżdżę tutaj właśnie jedynką w górę, zjeżdżam na piątku, chyba piątek, tak, i lecę później tam na Daszynę, albo lecę właśnie tutaj, jak już od Łodzi Stryków i ze Strykowa na Łęczycę, Zgierz, tak, no tamte rejony, na północ w górę i do Daszyny. Można tak i tak, różnicy czasowej nie ma.
Jedynie co droga się różni. I to tyle, więc w zależności, żeby nie było rutyny, to czasami raz jadę tak, a wracam tak, albo na odwrót. Nie ma to jakby większego znaczenia. Taki jest plan. A co z tego wyjdzie? Wiadomo.
Czas pokaże, czas pokaże.
Transport zweryfikuje. W każdym razie trasa nie jest jakoś tam bardzo długa, więc myślę, że nie powinno być żadnych niespodzianek i komplikacji. Zjechałem na mola tutaj między Ostrowią Mazowiecką a Wyszkowem, bo tak naprawdę to tutaj od Ostrowi do Warszawy to i nie ma za bardzo gdzie stanąć. Jest tak przerąbany też odcinek. No i powiem wam, że kurde drugie kółko zrobiłem dookoła i stoję w ogóle w innym miejscu na drodze. O tak o sobie, na poboczu. Jest taki przejazd ciasny tylko dla ciężarówek. Zmieszczą się, bo już przejeżdżały. Zaraz pewnie też będą przejeżdżać, bo każdy szuka miejsca. No i tu przede mną rząd stoi. Także za drugim kółkiem stanąłem już tutaj. Już miałem wyjeżdżać stąd, jechać, kurde, dalej gdzieś stanąć, nie wiem, gdziekolwiek, <laughs> nawet na zatoczce dla autobusów. Już takie miałem pomysły. No bo naprawdę nie ma gdzie, tym bardziej, że jest taka pora, że za chwilę zakaz się kończy, za jakieś, nie wiem, 40-50 minut na Warszawie i podejrzewam, że tu się wszystko momentalnie zwolni i wszyscy ruszą. Bo tu już na radiu też słychać, że takie są w większości kierowców plany. A kto zostaje na noc, ten już tutaj zostanie, no. I taka to sytuacja. I tak muszę przekręcić co najmniej 45, jak nie godziny tutaj. A normalnie muszę 30, no ale to będzie za wcześnie, żeby wyjeżdżać. Już nie chciałem tam kombinować dookoła, jeździć na te Miński. Także przedłużę sobie pauzę. Takie oto rozwiązanie tematu.
Much, much, much later.
Rozładowane, załadowane, wyjechane. Rozładunek poszedł w miarę sprawnie. 45 mi wyszła. Później się starować. Ale jeszcze jak mnie rozładowywali, to poleciałem od razu do drugiego biura zapytać o te palety, czy mają dla mnie. Oczywiście powiedział, że mają, tak. Nazwisko podałem, numery auta, wszystko. Mówię, to ja się staruję i podjadę od razu pod palety, to mnie załadujecie. Dobra, nie ma sprawy, taruj się, podjeżdżaj, ja wyślę zaraz wojskowego i cię załaduję. No tak, się starowałem, cofnąłem pod palety.
Czekam. Jeden wózkowy jeździ, coś tam przewala, jakieś śmieci, coś tam z rampy wozi. Stoję, czekam. Naczepa otwarta. Dobra, zajęty, może drugi będzie. Drugi przyjeżdża. Jakiegoś gościa, co za mną był, ładuje tymi paletami plastikowymi, tymi H1. Dalej stoję. Pytam jego. On mówi, że on z innego działu, on tu tylko pomóc. On nic więcej tu nie robi. Także czekam. Czekam, czekam, aż w końcu mówi, idę tamtego zaczepię. A on do mnie mówi, no ja mam papiery, mam dokumenty dla ciebie, ale nie wiedziałem, że to ty stoisz. Ja mówię, no jak nie wiedziałeś, przecież stoi samochód pod paletami, no to... Nie no, do mnie powiedział kierownik, że zaraz ktoś przyjedzie, ale to ja nie wiedziałem, że to ty. Nie, i tam gada, sorry, sorry, nie wiedziałem, że to ty. Kurde, światło źle ustawione. Ja mówię, dobra, spoko, nie ma problemu. Także poczekałem chyba 40 minut, prawie z godzinę to zeszło, żeby załadować. A załadowałem 100 palet, czyli po 15 palet 6 słupków, no i jeden słupek po 10. Też nie miałem za bardzo tyczek, żeby to w miarę dobrze zabezpieczyć, bo tu nierówno jest. Mam nadzieję, że mi się nie powywala. Jak się powywala, będziemy zbierać. Mam dwie tyczki takie dobre, a jedna taka słabo trzyma, zęby jej się kończą, muszę ją przerobić. Zobaczę, jak będę miał czas, to ją przerobię. Bo jeżeli chodzi w poprzek, to jest ok, ale w pionie to już brakuje zębów, nie dociska dobrze. Także ją można popchnąć i ona poleci. Także trzeba coś tam z tym pomyśleć. W każdym razie, no, zeszło mi z tym załadunkiem tych palet, ale już wyjechałem. I w sumie tak na dobrą sprawę mogłem tam zostać już u nich na noc. Bo wyjechałem o której? O 12, no, w nocy. A tam niedaleko ich jest parking taki dziki. Z barem już chyba niedziałającym. Mogłem tam zostać normalnie, jak człowiek, noc przespać. Ale przekalkulowałem, że jutro jest sobota, właściwie dzisiaj. No i później po pauzie będę musiał w dzień wracać, to na pewno Warszawa mnie przytrzyma, na pewno Łomża mnie przytrzyma. Tak więc pomyślałem, pójdę ja dzisiaj na 15 godzin i na 10 jazdy, bo i tak w sumie 45 mi do poniedziałku wyjdzie, więc tam to dycha mi niepotrzebna.
I spróbuję dolecieć gdzie się da. Ale też nie będę pchał na siłę, bo wiem, jak to jest o tej porze z parkingami. Tym bardziej na weekend. Więc będę jechał przez parkingi. Jeżeli znajdę gdzieś na parkingu jakieś wolne miejsce, to po prostu tam zostanę. Najważniejsze, chcę zrobić Warszawę. Jak już Warszawę zrobię, to będę się rozglądał za miejscem. Czy to będzie zaraz za Warszawą, czy to będzie w okolicach Łomży. Nie wiem tego. Najważniejsze, żeby jakieś miejsce było w głowie. Mam taki plan, żeby na o kurczę, bar pod sosnami. O, tam na takiej dróżce fajnie się stoi na poboczu. Cisza, spokój. Bo tutaj na tym Bipiku w Radzyminie to podejrzewam, że będzie kocioł. A stanąć muszę na dziewiątkę. Co najmniej, także żeby to na krótko, to gdziekolwiek można stanąć, a na dziewiątkę to później. Jak byle gdzie się stanie, to potem kurde do południa będę stał na środku placu gdzieś tam, komuś przeszkadzał, to też nie w moim stylu. Dobra, jest godzina 0:31. Skoczyłem na autostradę A1 w kierunku Łodzi i będziemy dreptać.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Elegancko. Pod latarnią najciemniej. Nic dziwnego, że tu miejsce wolne było. Kabiną do latarni, ale się pozasłaniam, mam podwójne firany grube, to nie będzie świecić. To pierwszy powód tego, że nikt tu nie stoi, a drugi powód jest tutaj.
Słyszycie? Chłodnia chodzi. <laughs> Kurde, ja na wyłączone, ja będę musiał sąsiada słuchać. No niestety. A gdzie to miejsce znalazłem? MOP Małopole, tutaj na Radzyminie. Już miałem dalej jechać, ale patrzę, jest rajka wolna, mówię, wjeżdżam i będę powoli się zwijał do odpoczynku. A jest godzina 2:30. To tak akurat, no. 11:30 pauza się skończy i będzie można wracać. A co tutaj zostało? Zostało pewnie z jakieś 2,5 godziny drogi, myślę. 3 to nawet nie, ale tak z 2,5 godziny, no. Ale trzeba będzie zajechać tak. Rozładować te palety i dopiero później na bazę. Także no do wieczora to może nie, ale tak do południa zejdzie, no tak do 16 pewnie, 17. Dobra, nie na dzisiaj mi to liczyć. Czas na odpoczynek. Widzimy się jutro. Dobranoc. Siemaneczko. Sobota, godzina 10:15. Została mi jakaś godzina pauzy, ale wczoraj zauważyłem, że chyba żarówkę mam w naczepie przepaloną, także dobrze byłoby ją wymienić. Chociaż szczerze mówiąc nie chce mi się naprawdę dzisiaj. Najlepiej to bym z kabiny nie wysiadał, nie wiem, jakiegoś lenia mam. Ale póki jeszcze godzinę mam tej pauzy, to chyba to zrobię, bo później tak czy tak to mnie nie minie. Zajadę, zdam te palety, pojadę na bazę, to będę musiał na bazie poświęcić czas, żeby to zrobić. O, zaraz chłodnia u kolegi się włączy. Myślałem, że on dzisiaj, kurde, rano pauza mu się skończy i wyjedzie. Ale widzę firany zasłonięte i pewnie weekendówkę robi, pauzę weekendową. Powiem szczerze, że kurde bym nie miał chyba cierpliwości na włączonej chłodni weekendu robić. Firany zasłonięte. Agregat stuka cały czas. Może gość lubi pospać. A patrzę z drugiej strony, Lambertka. Taka naczepa jak moja babcia. Myślałem, że już takie nie jeżdżą. <laughs> Że tylko ja mam taką babcię. A się okazuje, że nie. Dobra, będę się chyba zbierał. I proszę ja was. Chyba za tą żarówkę się brał.
Jak widzieliście, nie było potrzeby wymieniać żarówki. Widocznie gdzieś tam się poluzowała na skutek pewnie wstrząsów. Nie było styku, wystarczyło tylko ją poruszać trochę, odkręcić, dokręcić. Styk złapało. Świeci póki co, także nie ma sensu wymieniać. A co mi tu zostało? O, jeszcze kurde. 40, no 45 minut. Już raczej za montowanie się brać nie będę. Ewentualnie może materiał zrzucić, ale nie ma to sensu. Kurde, jaki zegarek porysowany. Trzeba by było chyba kupić jakiś zegarek może. Chociaż działa. <clears throat> Dobra. Dokręcam pauzę i jedziemy. Powiem wam, że jest dobrze. Łomża. Stadion. Toczę się już pewnie z, nie wiem, z 15-20 minut. A dopiero do stadionu dojechałem. Łomża korkuje się praktycznie od centrum miasta. Kurde, że tego nie, żem nie przewidział. Mogłem spojrzeć na mapki i polecieć albo miastem tutaj, objechać na nowy most, albo jeszcze wcześniej zjechać z ronda, kierunek Zambrów i objechać to wszystko. Najlepiej by było wczoraj w nocy to zrobić, znaczy to już dzisiaj nad ranem to Łomżę, ale oczywiście zakaz nocny. Także zawsze coś, no. Trzeba zawsze wybierać te lepsze zło. No nic. Dobrze, że już koła się toczą, bo wcześniej to staliśmy. W końcu wyjechałem z tej Łomży. 12,5 stopnia. Ale czas dojazdy mi się sporo wydłużył. Czas dojazdu, a co ja powiedziałem? Czas dojazdy? I nie wiem, tak zastanawiam się, chyba będę dzwonił na rampę. Zapytam, czy będzie komu w ogóle mnie rozładować, bo jeżeli nie, to raczej bez sensu mi tam jechać i stać, czekać.
A w ostateczności może się okazać, że zawrócę się na pięcie i nikt mnie nie zdejmie. Bo dziś sobota, dzień kota. No jednak zawróciłem się na pięcie. Zajechałem, no i mówi kobieta na bramie, że nie ma dzisiaj wózkowego. Czasami tam z rampy ktoś się odrywa z roboty, jak nie ma wózkowego i rozładowuje. A on mówi przez telefon, że jak rozładuję sam, to mogę wjechać. Ja mówię, jak ja rozładuję sam? Mam je wykopać? A tym bardziej, że one są na samym początku. Ja je nie zostawiałem przy drzwiach z tyłu, tylko do samego początku, bo by mi się przewróciły. Mam tylko 3 tyczki. No i mówię, że ja tego sam nie rozładuję na pewno. No to do widzenia i tyle. I szefu rozładuję, nie wiem, jutro, pojutrze. Przyjedzie myć naczepę, to od razu zdejmie, no. Także mogłem w sumie zadzwonić, no. Jedynie bym parę minut zyskał tylko. Ale tak to zajechałem przynajmniej. Jestem kryty, tak? Byłem. Nie chcieli zdjąć, nie chcieli. Także zawijam na bazę i do domu.
No właśnie, zapomniałem wam dograć, jak ten motocykl wyglądał. Tak przyjechał właśnie w stanie surowym. Tutaj macie zdjęcia już po wymianie tych elementów. Następne zdjęcie macie z innego profilu. I za chwilę będzie to, co zostało dołożone. A dołożone zostały crash bary, halogeny, osłona silnika, gmole, żona mi kupiła w prezencie, handbary akcesoryjne V-Strom, lusterka akcesoryjne V-Strom, takie można powiedzieć trapezowe, ale ogólnie fajnie się prezentują. Myślałem, że mniej będzie w nich widać, ale jest spoko. Tutaj mamy wyświetlacz zmiany biegów, ładowarkę do telefonu, przełącznik do halogenów i to chyba wszystko. A, i dostałem jeszcze w gratisie takie pod kolor wentylki.
Doleciałem na bazę, także zwijam swoje menele i lecę na chatkę. Zaczynać weekend. Może coś motorkiem się pojeździ. Zobaczymy. Także dzięki za dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się. Cześć!